Duże brawa. Są uwagę, brawa dla zwycięzcy, nieoficjalnego zwycięzcy
W kategorii Mega.
W kategorii Mega. Brawa, proszę Państwa, brawa, jeszcze raz brawa. Tak wygląda zawodnik po przejechaniu ponad czterdziestu kilometrów. Pierwszy raz taką trasę pokonałeś, gratuluję na początek.
Nie, już parę tras takich zrobiłem na cyklomaratonach. A ścigam się na szosie. Więcej.
Na, najdłuższe dystanse, jakie pokonujesz?
Do stu czterdziestu. Na szosie.
A te, te treningowe różnią się znacznie?
Też tak, około sto czterdzieści, sto trzydzieści.
Jaki jest twój sposób na to, by, by zdobyć zwycięstwo, by odnieść zwycięstwo, sukces i pierwszym być na mecie?
No, starałem się utrzymać z czołówką giga. No i z nimi cały czas jechałem na rozjeździe. Ja pojechałem do mety, a oni jeszcze jedno kółko.
Co jest najważniejsze dla takich, którzy stają w szranki takiego wyścigu, którzy zmierzą się z taką trasą? Co, jaką byś radę dał komuś, kto chciałby spróbować taki, taki maraton?
No, trzeba się przygotować do tego, systematycznie jeździć.
Dochodzę do gościa, gość stoi, ja mówię, panie, jeszcze trzydzieści metrów, nie? On tak, nie? Ale już nie mogę, nie? Ale ruszył za mną. I się pyta, ty giga jesteś? Ja mówię, no, to czemu ty prowadzisz?
Uważam, że jest bardzo dobra dyscyplina, bardzo mnie cieszy, że bardzo dużo młodzieży zaczyna jeździć na rowerach i w jakikolwiek sposób zaczyna aktywnie spędzać czas, nie przed komputerem, nie koło budki z piwem. Generalnie najważniejsze to cieszy, że każdy tutaj wygrywa, nie ma przegranych.
Łukasz Szumiec, Jasielskie Stowarzyszenie Cyklistów. Trasa dzisiejszego maratonu była bardzo trudna, <clears throat> bardzo wymagająca,
Proszę bardzo, z drugiej strony. Nasz pognawiarz ustawiony.
szczególnie długie podjazdy, bardzo ciekawe zjazdy, w całości praktycznie przejezdna, dlatego ukłony dla, dla chłopców ze Strzyżowa za przygotowanie, bardzo dobre oznakowanie i w ogóle praktycznie same superlatywy pod względem organizacji.
To wcale nie jest dziecinne łatwe. To jest. I to brawo! Obiecywałem, że w tej grupie przejścinych pokażą jeszcze więcej i to otrzymują.
Dzisiejsza impreza, która zgromadziła zawodników z województwa podkarpackiego, lubelskiego, świętokrzyskiego i małopolskiego, miała na celu popularyzację kolarstwa górskiego w Polsce Południowo-Wschodniej. W ofercie swojej mamy organizację zawodów narciarskich, pływackich oraz rowerowych. Dzisiejszy dzień był przykładem organizacji zawodów dla ponad dwustu pięćdziesięciu zawodników, którzy zagościli u nas. Logistycznie inwestycja przygotowana, myślę, że wzorowo, natomiast warunki, które dzisiaj panowały, były dość trudne. Mimo słonecznej pogody, teren, po którym zawodnicy rywalizowali na trzech trasach, hobby, mega i giga, był dość wymagający. Warto powiedzieć, że trasa na dystansie hobby oceniona została na trzy w pięciostopniowej skali trudności, natomiast w kategorii mega na cztery. Najtrudniejszą trasę do pokonania w długości siedemdziesięciu pięciu kilometrów mieli zawodnicy na trasie giga. Zwycięzcami okazali się zawodnicy, którzy w klasyfikacji generalnej w ramach imprezy Cyklokarpaty zajmują czołowe miejsca.